Święta dwudziestego czwartego Pułku Ułanów. Odbyła się już wizyta w Muzeum dwudziestego czwartego Pułku. Przed chwilą wysłuchaliśmy mszy świętej. Obecnie oddamy hołd ułanom dwudziestego czwartego Pułku pod pomnikiem ułanów, który znajduje się tutaj na terenie cmentarza kościelnego. Proszę o zabranie głosu prezesa koła dwudziestego czwartego Pułku Ułanów, pana Marka Ruska.
Szanowni Państwo, po raz kolejny w dniu tak szczególnym dla nas, jak Święto Pułkowe, spotykamy się po mszy świętej za poległych i zmarłych pod pomnikiem dwudziestego czwartego Pułku Ułanów. Pozwolą Państwo, że powitam szanownych gości, którzy przybyli na dzisiejsze obchody Święta Pułkowego. Witam byłego żołnierza dwudziestego czwartego Pułku Ułanów, który przyjechał do nas ze Szkocji, pana Witolda Gronkowskiego. Witam pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Wojciecha Wilka. Witam panów burmistrzów miasta Kraśnika, pana burmistrza Mirosława Włodarczyka i jego zastępcę pana Dubiela. Witam radnych miejskich. Witam pana wicestarostę kraśnickiego Jarosława Czerwa oraz radnych powiatu kraśnickiego. Witam pana lubelskiego kuratora oświaty, pana Krzysztofa Babisza. Witam serdecznie kadrę dowódczą dwudziestego czwartego Batalionu Ułanów dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej ze Świętoszowa na czele z jego dowódcą, panem pułkownikiem Jarosławem Burowskim. Witam serdecznie pana burmistrza miasta Świdnika Waldemara Jaksona. Witam byłego dowódcę dwudziestego czwartego Batalionu Ułanów, pana pułkownika Dariusza Pawłowskiego. Witam pana pułkownika Adama Chodyra, wieloletniego żołnierza dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej w Świętoszowie. Witam pana prezesa Beskidzkiego Stowarzyszenia Maczkowców z Bielska Białej, Jamesa Jurczyka. Witam pana Adriana Stopę, konsula Stowarzyszenia Byłych Żołnierzy pierwszej Dywizji Pancernej w Niderlandach. Witam lubelską organizację L O K z panem prezesem Stanisławem Dąbrowskim. Witam Klub Oficerów Rezerwy przy, przy Uniwersytecie Przyrodniczym w Lublinie z panem prezesem, profesorem, doktorem habilitowanym Józefem Kołodziejem. Witam kompanię honorową dwudziestego czwartego Batalionu Ułanów Świętoszowa.
Witam orkiestrę strażacką z naszego miasta Kraśnika. Witam rodziny byłych żołnierzy dwudziestego czwartego Pułku Ułanów. Witam poczty sztandarowe, delegacje zakładów pracy, organizacji społecznych, sympatyków, wszystkich uczestników uroczystości. Panie pośle, panie burmistrzu, panie starosto, szanowni państwo. Święto naszego pułku to wielkie wydarzenie i głębokie przeżycie społeczności kraśnickiej. Historia dwudziestego czwartego Pułku Ułanów wpisała się na trwałe w dzieje oręża polskiego. dziewięćdziesiąt jeden lat temu, szóstego lipca, z rozkazu generalnego inspektora Armii Ochotniczej generała Józefa Hallera powstał dwieście czternasty Pułk Armii Ochotniczej, który zaczął się formować we Lwowie i Stanisławowie. W wojnie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku żołnierze dwieście czternastego Pułku Ułanów Armii Ochotniczej przeszli swój chrzest bojowy w walkach na polach Zamościa. Dowiedli w tej wojnie wielkiego heroizmu i niezwykłej waleczności w bitwach i potyczkach pod Boguszycami, Tumowem czy Stepami. O bojowych zasługach świadczą nadane ułanom najwyższe odznaczenia wojenne Krzyże, Krzyże Virtuti Militari i Krzyże Walecznych. Jako jeden z nielicznych w tej wojnie dwieście czternasty Pułk Ułanów Armii Ochotniczej w uznaniu zasług bojowych został przeformowany w Oddział Kawalerii Polskiej dwudziesty czwarty Pułk Ułanów. Prawie dziewięćdziesiąt lat temu Kraśnik stał się garnizonem Białych Ułanów z jego patronem, hetmanem wielkim koronnym Stanisławem Żółkiewskim. Z należnym szacunkiem należy się odnieść do chwalebnego czynu bojowego frontowego szlaku bojowego. Wiódł on od pierwszych dni tragicznego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, znaczony licznymi bitwami, a także mogiłami pod Jordanowem, Wysoką, Kasiną Wielką, Łańcutem czy Zboiskami. Żołnierze dwudziestego czwartego Pułku Ułanów dali dowody patriotyzmu i największy, najwyższego oddania w kampanii francuskiej tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, sławiąc imię żołnierza polskiego w walkach o Montbard, o Montbard. Cztery lata później inwazją na kontynent w ramach sił sprzymierzonych kontynuowali marsz do ojczyzny. Po dziś dzień wspominamy walki pułku o Chambois i zamknięcie kotła Falezy, walki o Twiski Breder, Mieszkańcy miast Francji, Belgii, Holandii do dziś są wdzięczni swoim polskim wyzwolicielom i co roku obchodzą uroczyście rocznicę tamtych wydarzeń. Żołnierze dwudziestego czwartego Pułku Ułanów pierwszej Dywizji Pancernej generała Stanisława Maczka dowiedli w tej wojnie, jak bardzo ważne jest słowo ojczyzny. Z tamtych dni dzisiaj czerpią naukę i przykłady młodzi żołnierze, jak należy żyć dla ojczyzny. Dzisiaj gościmy żołnierzy i oficerów dwudziestego czwartego Batalionu Ułanów dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej ze Świętoszowa z repliką sztandaru pułku wraz z insygniami Orderu Wojennego Wielkiego Krzyża. Niech imię dwudziestego czwartego Pułku, jego tradycje i biało-żółte barwy będą zawsze żywe. W tym miejscu pragnę podziękować za życzliwość i pomoc władzom miejskim i powiatowym. Dzięki zaangażowaniu pana burmistrza Włodarczyka i starosty Wojtaka nasze święto jest tak okazałe i ma odpowiednią rangę. Organizacja takiej uroczystości nie byłaby możliwa bez pomocy wielu ludzi z dowództwa dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej, Komendy Powiatowej Policji, Straży Miejskiej, księży z naszej parafii z naszym dziekanem, księdzem kanonikiem Zamorskim. Co roku barwnie, pięknie ubarwiają nasze święto ułani ze szwadronu jazdy Rzeczpospolitej ze Świdnika. Dziękuję za uczestnictwo Orkiestrze Straży Pożarnej z Kraśnika. Wszystkim serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo prezesowi. Proszę o zabranie głosu burmistrza miasta, pana Mirosława Włodarczyka.
Polska to szczególna matka. Niełatwa droga, niełatwa droga do niepodległości, niełatwa droga, niełatwa historia. Ale to matka, która wiele przecierpiała i matka, która cierpi nadal. Dlatego też należy jej się szczególna miłość. Pozwolę sobie zacytować słowa papieża Jana Pawła drugiego, naszego wielkiego Polaka, który w ten sposób mówił o ojczyźnie. Te słowa niezwykle dzisiaj pasują do dzisiejszej uroczystości święta dwudziestego czwartego Pułku Ułanów, bo dzisiaj ta droga jest bardzo droga dwudziestego czwartego Pułku Ułanów, o której mówił pan prezes, jest właśnie była drogą niełatwą. To była droga bardzo ciężka.
Mimo że historia pułku, dwudziestego czwartego Pułku Ułanów to zaledwie dwadzieścia siedem lat, ale jakże niezwykła. Od samego początku, w jakim się rodziła. Kiedy ojczyzna, kiedy matka ojczyzna zawołała swoich najdzielniejszych żołnierzy o pomoc, stanęli w dwudziestym roku. Tak się zawiązywał dwudziesty czwarty Pułk Ułanów. Później historia związana już z Kraśnikiem od dwudziestego, tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, kiedy tu był garnizon dwudziestego czwartego Pułku Ułanów. I także okres pokoju, okres budowania drugiej Rzeczpospolitej i tutaj niezwykła pomoc dwudziestego czwartego Pułku Ułanów. Na kartach historii śledzimy, ich nazwiska pojawiają się, w kronikach pojawiają się, to oni patronowali w większości ważnych wydarzeń, budowy szkoły, budowy wszelkiego rodzaju uroczystości, które się odbywały, zawsze uczestniczył dwudziesty czwarty Pułk Ułanów. Jesteśmy im za to niezmiernie wdzięczni. Jeszcze raz chciałbym przytoczyć słowa papieża Jana Pawła drugiego. Kiedy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku stanął przed pomnikiem nieznanego żołnierza, tak wspominał to. Kiedy uklęknąłem z kardynałem Wyszyńskim przed grobem nieznanego żołnierza, oddałem hołd ziarnu, które padając w glebę obumiera i wydaje owoc. Czy to jest owoc krwi żołnierza, który poległ? Właśnie dzisiaj z tego miejsca chciałbym powiedzieć, że dzisiaj oddajemy właśnie hołd temu ziarnu, które obumarło, które obumarło w glebie, ale wydało niezwykły owoc. Owoc, owoc niepodległej Polski. Owoc patriotyzmu. Wiem, że dzisiaj słowo patriotyzm w niektórych kręgach, słowo miłość do ojczyzny, że to słowo w niektórych kręgach wydaje się słowem anachronicznym, może przestarzałym, może trochę wstydliwym. Ale to dzisiaj, dzisiaj właśnie to święto powoduje, że chcemy oddać szczególną miłość naszej ojczyzny i tego Państwu z całego serca życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z szanownych gości chciałby zabrać głos? Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, dniem ósmego czerwca dwa tysiące siódmego roku drugi Batalion Czołgów w Świętoszowie przyjął zaszczytne miano dwudziestego czwartego Batalionu Ułanów. I jednocześnie w tym momencie przyjął jakże zaszczytne tradycje dwudziestego czwartego Pułku z Kraśnika. Od tego momentu staraliśmy się, żeby pamięć o jakże bohaterskich czynach dzielnych ułanów była żywa wśród naszych żołnierzy batalionów, także wśród e, ludzi, przyjaciół związanych z naszym batalionem. E, I taką, nie, można powiedzieć, wielką pomoc i e, nieocenioną dla, dla, dla nas. E, z taką pomocą przyszła nam pani Alicja Schmidt, e, która ofiarowała dla jakże wcześniej naszej skromnej stali tradycji unikatowe wręcz, można powiedzieć, nieocenione pamiątki po swoim ojcu, panu Wawrzyńcu Schmidt, podoficerze dwudziestego czwartego Pułku. I właśnie w dniu dzisiejszym, wykorzystując taką doniosłą, uroczystą chwilę, chcielibyśmy przez ręce naszego dowódcy, pana pułkownika Jarosława Górowskiego, wręczyć uroczyście odznakę pamiątkową dwudziestego czwartego Batalionu Ułanów. I bardzo proszę panią Alicję o wystąpienie, a dowódcę pana pułkownika Górowskiego o wręczenie.
Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby wystąpić? Jeżeli nie, przystąpimy teraz do dalszego ciągu uroczystości, którym będzie składanie wiązanek kwiatów pod pomnikiem dwudziestego czwartego Pułku. O złożenie wiązanki kwiatów proszę posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Wojciecha Wilka. Wiązankę kwiatów składa również lubelski kurator oświaty, pan Krzysztof Babiś.
W imieniu władz miasta Kraśnik wiązankę składa burmistrz miasta pan Mirosław Włodarczyk i pierwszy zastępca burmistrza pan Jacek Dubiel. W imieniu zarządu powiatu wiązankę składa wicestarosta kraśnicki pan Jarosław Czerw. O złożenie kolejnej wiązanki proszę koło dwudziestego czwartego Pułku Ułanów. Proszę delegację Szkoły Społecznej imienia dwudziestego czwartego Pułku Ułanów. Kolejną wiązankę składają dowódcy dwudziestego czwartego Batalionu Ułanów. Aktualny dowódca pan pułkownik Jarosław Górowski oraz były dowódca pan pułkownik Dariusz Pawłowski.
W imieniu Stowarzyszenia Pierwszej Polskiej Dywizji Pancernej Niderlandy wiązankę kwiatów składa konsul pan Adrian Stopa wraz z małżonką. Proszę o złożenie następnej wiązanki kwiatów Lubelską Wojewódzką Organizację Ligi Obrony Kraju imienia generała Tadeusza Kościuszki oraz Klub Oficerów Rezerwy Ligi Obrony Kraju przy Uniwersytecie Przyrodniczym w Lublinie. W składzie tej delegacji jest pan Stanisław Dąbrowski, prezes Wojewódzkiej Organizacji oraz prezes klubu profesor doktor habilitowany Józef Kołodziej. O złożenie wiązanki proszę również Szwadron Kawalerii Rzeczypospolitej Polskiej imienia dwudziestego czwartego Pułku Ułanów ze Świdnika. W składzie tej delegacji jest również burmistrz miasta Świdnika, pan Waldemar Jackson. Zatrzymanie stroju ułana. Kolejną wiązankę składa Klub Oficerów Rezerwy imienia generała Kazimierza Dworaka. Następną wiązankę złoży delegacja Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych. O złożenie kolejnej wiązanki proszę Związek Żołnierzy Wojska Polskiego Koło w Kraśniku.
Szanowni Państwo, na tym dzisiejsza oficjalna część uroczystości została zakończona.